To to.
Eee, no i bym tam popłynął, nie?
<laughs>
I się wyjebało tak samo. <laughs> Gościu mówi friendly, friendly. Ty, bo...
Ty, tu obrażenia są!
Ty, czekaj, dostałeś? Gościu mówi friendly, friendly.
Dobra, spadamy, weź, spływamy stąd.
No gościu tu jest! E! Dobra, friendly jest ziomek. E, podpierda nam ten e, miecz.
Ej, nie zarąbał nam miecz!
Ja pierd... Po czym przepływa znowu, też w sumie nic nie robi. E, tylko mówi e, dzięki za mieczyk, nie? No i tyle.
No to ciągle nie zabiliście.
No bo zatonęliśmy już.
Ale nie... Ale to jak wyście się tu znaleźli? Zginęliście czy co?
Nie wiem, ja już, ja już chłopie
Syrenę wziąłeś.
yy, wziąłem syrenkę, ale zacząłem wyzywać po prostu.
Tak?
Płynie tu ziomeczek. <laughs> Thanks for the sword. Czekaj. O, jesteśmy na dnie. <laughs> Nikt tego nie łatał. Ja pierdolę. To pierdolnęło i nikt tego nie łatał. <laughs> No i bym tam popłynął, nie? I się wyjebało tak samo. <laughs>
No, możemy.
Znaczy no widać te beacony, nie?
No i widać ich. I zaraz to wszystkie luty poszły się walić.
No tak, tak, oni to pewnie se...
Myśmy nie sprzedali nic poza tym początkiem.
Oni to sobie sprzedają teraz pewnie tam. Ten event obserwowało kurwa dwóch ludzi, nie? <laughs>
<laughs> Nie, co ty gadasz? Co ty gadasz? Zaraz będziemy na jakimś zagranicznym
I ta komunikacji.
O Boże.
YouTubie Sea of Thieves Fails albo Funny Moments. Czy stoi jeszcze?
Ty kurwa, to jest do połowy wody jest.
To we wylej.
Sobie na łeb wyleję. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, idę sprzedać te, te krejty.
Dobra, ja pomogę Wojtkowi.
Nie no, zdominowaliśmy teraz grywkę, naprawdę.
Tak.
To było godne uwagi.
Przeciwnicy w odwrocie. Tak było.
Tak.
Przeciwnicy w szoku.
No.
Aha.
A są odblokowane, czy co?
A za darmo chociaż?
Co?
Są odblokowane, czy nie?
A nie wiem, czy wy macie tam coś. Coś chyba jest odblokowane tam.
<laughs> No to te panko na statek, tak? Bo jest...
A, się skusił.
Znaczy w sumie jak się tepniemy, to blisko gdzieś outpost chyba będzie, nie?
No, powinien.
Naprawdę.
A ty, Filip, pytałeś, czy, tań, czy tańsze, tak?
No, czy za darmo chociaż.
<laughs>
E, nie, no tak dobrze to nie ma.
No to jak to no? Ja to nie wchodzę. Za darmo to uczciwa cena. Pozostałe to już do dupy.
Wow, nowy okręt. Znaczy stary, bo tu żeśmy zaparkowali oczywiście.
No tak. Po prostu myśmy go tu zostawili.
Uff, dobra.
I co za frajer.
Uff. Ty, ale jak to? Ty, a to można normalnie robić wjazd.
Wybuchowe te są. To nie działa.
Kurwa, co?
Skamerskie. Bo to.
What the fuck? Eee, kurwa.
<laughs>
Jebło.
No nie, to Francuzi. Dobra, napijmy się z nimi. Ej, u tych tu można uzupełniać kufel. U barmana.
U gości za, barze, za barem można ten, nalewać sobie? Co ty gadasz?
No tak, no nie wiedziałeś tam?
No nie wychodzę z domu raczej, wiesz? <laughs>
A, no zauważyłem.
Nie, to nie wiedziałem.
<laughs>
Naprawdę ludzie tak idą do baru, podchodzą, mówią...
Słyszałeś o tym tylko z legend.
<laughs>
Aha, okej.
Ej, patrzcie, jestem, jestem jakimś Francuzem.
No, wyglądasz jak taki...
Hmm. Jak nie?
Ty, tu obrażenia są!
Ty, mo... Ty, czekaj, weźmy. Dostałeś?
No. Normalnie ten, dostałem damage'a. Ja myślałem, że tu nie można się bić.
<chuckles>
Będę się bił z tym sobowtórem.